Witam Was serdecznie, jestem Bardoszuk, a to jest Hurtworld kropka pl ciekawostki. E, wiem, że ciężko jest zwiedzać ten statek, wchodzić tutaj do środka i tak dalej, bez specjalnych ciuchów, chociaż z tymi ciuchami też nie jest e, łatwo. Ale moi drodzy, ja na naszym serwerze jestem adminem i mam God Mode, także chciałbym Wam pokazać, jak to wygląda. A wygląda to tak, jesteśmy na górze tego statku. Każdy chyba go widzi, bo on jest widoczny z bardzo daleka, on znajduje się na pustyni. Po wejściu od tej strony, gdzie teraz się patrzę, możemy dojść tutaj i w tym momencie mamy takie pomieszczenie, gdzie również jest tutaj drugie na górze. I o dziwo pięć minut temu, jak byłem tam, bo chciałem najpierw sprawdzić przed nagraniem, jak to wszystko wygląda, tam były dwie, e, dwie skrzynki. Ja se włączę teraz fleja, żeby tam jakoś się dostać. O, już jestem. Teraz fleja wyłączę, bo on jest bardzo niewygodny do chodzenia. Kurczę, źle wyłączyłem, moi drodzy, źle wyłączyłem, nie, nie dałem tego. I tak, tutaj były dwie skrzynki, jedna była dokładnie w tym miejscu, jedna była w tym, czyli mamy jeszcze tu pomieszczenie na górze. Nie mam pojęcia, jak to miałoby wyglądać, jeżeli nie mamy fleja, no bo nie, nie jestem w stanie wam powiedzieć, jak wejść tam. Może coś można tam zbudować, w sumie to nawet nie próbowałem. Dobra, biegniemy sobie dalej, dalej... Dalej jest takie coś, to chyba można sobie fajnie na kładzie stąd wyskoczyć. Właśnie, już wiem, co będę robił w następnym odcinku. Dalej jest to. Dobra, my sobie teraz tu zeskoczymy. Tutaj już nic nie ma z tej strony, tam jest tylko wejście do... E, no, na, na ten pokład, na którym byliśmy teraz. Poczekamy chwilę, zaraz mi to wszystko przejdzie, ten ciemny ekran, bo ja mam good mode, jak widzicie, mi się wszystko odnawia. Napromieniowanie tu jest silne, bo ja mam taki specjalny plecak admiński i on daje trzy tysiące zastraszanie, trzy tysiące zdrowia, trzy tysiące ochrona przed zimnem, odżywianie i minus toksyny. Nie wiem, jak na radiację działa, ale chyba też coś powinien dawać. W każdym bądź razie radiacja jest tu olbrzymia, bo nawet z tym plecakiem, no ja mam już takie lekkie problemy. Dobra, kolorki wróciły i moi drodzy, wchodzimy sobie tutaj. Tutaj jest wejście, to na pewno wszyscy z was tutaj już wchodzili, bo jeżeli lód jakiś był na początku, to pierwszy mój lód właśnie znalazłem dokładnie chyba tutaj gdzieś. To jest taki drugi jakby pokład tego statku, na spokojnie możemy go sobie zobaczyć, bo jak widzicie, ta radiacja mnie nie zabija. Co byłoby ciężko to sprawdzić normalnie grając. Co tam jest? Tam jeszcze jest coś na górze z tego co widzę. Dobra, to my odpalimy sobie flya i lecimy tam sobie na górę zobaczyć. No znowu coś nie tak, nie, nie wiem, o co chodzi. Aha, bo znowu tej kreski nie dałem. Odpalamy sobie flya.
Lecimy, jesteśmy tu i zobaczcie, co tutaj jest, moi drodzy. No tutaj jest mega niespodzianka chyba czeka na nas, bo nigdy tutaj nie byłem. Pierwszy raz jestem teraz. Tutaj mamy aż tak. Z tego co widzę, to jest jedna skrzyneczka, w której się znajduje detonator, czyli opłaca się tutaj przychodzić. Zobaczmy sobie co... Kurde, no tutaj jest naprawdę, nie byłem tutaj. Jestem w ogóle w szoku. Tutaj jest sześć naboi. sześć naboi, czyli, czyli jednak... E, bardzo fajne jest to, że mogę sobie sprawdzić, bo nawet nie byłbym w stanie nigdy tego sprawdzić. Tutaj jest koło, proszę. Czyli znalazłem już detonator i koło, a jeszcze je, są dwie skrzynki, czyli pięć skrzyneczek na górze. No coś naprawdę, czy cztery nawet, to coś niesamowitego jest, nigdy bym tego nie wiedział. Czyli jednak opłaca się tu wejść, ale pytanie teraz, jak tu wejść? No bo przecież normalnie nie wskoczysz, nie? Czyli tak, z, z tych takich ceny znaleźliśmy detonator i koło, no i jakieś tam główienka, trochę amunicji, czyli nic takiego za bardzo ciekawego nie było. Eee, jeszcze jest tutaj kolejna skrzynka. No dużo skrzynek. Jestem naprawdę w dużym dosyć szoku, ponieważ nie byłem w sta- nie, nie byłem w ogóle świadomy, że tutaj można wejść i że takie rzeczy tutaj są na górze, no bo jednak tego się tam nie widzi. Kolejna skrzynka, proszę. Ja nie wiem, czy one się respią, czy ta skrzynka po prostu jeszcze tu była, ale chyba była. Chyba jej wcześniej nie zauważyłem, ale nic takiego nie było. W każdym bądź razie detonator znalazłem. Eee, opłaca się tu wejść, ciężko mi powiedzieć, jak tu wejść, może, czy jest jakaś droga, nie, no nie ma, no trzeba jakoś kombinować, żeby tutaj wejść, co może być nie lada zagadką, bo mi wydaje się to naprawdę bardzo trudne. Ale dobra, ale dobra, lecimy sobie dalej i obejdziemy jeszcze sobie ten statek z tej strony. Ja sobie mogę tu zeskoczyć spokojnie, pamiętajcie o tym, że mam God Mode. Mogę sobie zeskoczyć i przebiegnijmy sobie jeszcze tutaj, zobaczmy, czy coś tu jest. Tamtą stronę już sprawdziłem, w tamtej, na tamtej stronie na pewno nic nie ma, moi drodzy. E, jeszcze sobie przejdę tutaj, zobaczę. E, napiszcie mi, co myślicie o tej serii. W tej serii chciałbym pokazać takie różne ciekawe rzeczy, e, czego nie możemy sprawdzić, nie mogę zobaczyć tego po prostu dlatego, z tego powodu, że w grze to jest ciężkie albo bardzo niemożliwe. A ja jestem w stanie tu wam pokazać i mam nadzieję, że pokazałem wam coś ciekawego i mam nadzieję, że nie wiedzieliście o tej masie skrzynek właśnie tutaj w statku. Aczkolwiek jak tam się dostać, to nie mam pojęcia. Zapraszam do komentowania, a w ogóle może jeżeli macie jakieś pomysły, z czego zrobić ten program, co chcielibyście sprawdzić, to bardzo was zapraszam do tego, żebyście sobie napisali w komentarzu. Ja postaram się to jakoś zrobić. Chciałem fajnie się z wami pożegnać, lecąc. Nie wiem, czy to się uda. Nie mogę tu postawić, a czy mogę postawić w ogóle jakiś fundament? Zaraz zobaczymy, gdzie będę mógł postawić. W ogóle nie mam tego.
Nie mam chyba materiałów na budowę, ale wiem, że C cztery można też na ziemię. Tutaj nie można. O, tu jest, dobra. E, Także moi drodzy, zapraszam Was do komentowania, polubienia bądź nie. E, Bardzo Wam dziękuję za to, co ostatnio się dzieje na kanale, za miłe słowa, które bardzo mi pomagają, naprawdę motywują do dalszej pracy. E, No i co Wam powiedzieć Wam, miłośnicy Hurtworlda. Mam nadzieję, że dzisiaj się czegoś ode mnie dowiedzieliście, a teraz czekamy na wybuch.
Sponsorem programu jest serwer E U P L, Polish Server Hurtworld, Polski serwer Hurtworld.